czternastego listopada, niedziela, analiza weekendowa spółek z indeksu WIG dwadzieścia. Tu oczywiście yy, przypominam, że, że tak powiem, omawiamy te spółki w kolejności alfabetycznej, jakie one mają udział w indeksie. Każdy może sobie sprawdzić, chociażby na stronie G P W, no, czy gdziekolwiek indziej. E, może taka malutka um, uwaga, właściwie przeprosiny, może być słyszalny dźwięk, taki, takie lekkie buczenie, no niestety znowu chyba nawala wentylatorek, a nie było czasu już go w tej chwili przejrzeć. I ostatnia kwestia, zanim rozpoczniemy, to ta, że przypominam, iż w części walutowej plus, nazwijmy, też pewna, no, taka ważna, myślę, informacja, ważna, ważna, ważna analiza dotycząca naszego rynku indek-, i indeksu WIG dwadzieścia, jak gdyby patrząc przez pryzmat czegoś, czegoś, czegoś innego. Dobrze, zaczynamy więc tutaj analizę od spółki Allegro. Ten tydzień wyraźna czarna świeca, no i osiągnęliśmy wreszcie ten pułap dolnego ograniczenia tego klina, w którym porusza się cały czas spółka Allegro. I patrząc tutaj na, na, na ten wykres w takim ujęciu właśnie tygodniowym, no to oczywiście trudno jest tutaj mówić o, że ta czarna świeca to jest już koniec, bo doszliśmy i nie opierałbym się całkowicie na tym. Nawet jakoś mocno bym się nie opierał na tym, że mamy dojście, a teraz to już znaczy się, że koniec. Tym bardziej, że patrząc tutaj na ten wykres całościowo, no wydaje się, iż mamy do czynienia z falą pierwszą, drugą, tu jak gdyby wykończona fala trzecia, gdzie też pojawiły się nam największe obroty, a więc być może nawet jeżeli teraz rynek zatrzyma, co za chwilę zobaczymy, że jest to, jest to nawet bym powiedział, no dość bardzo mocno możliwe, no to podstawowe założenie moim zdaniem to jest teraz ruch w korekcie do poziomów między pięćdziesiąt dwa a pięćdziesiąt pięć. Tu widzimy zakres tego overbalansu, strefa do tej strefy w ramach fali czwartej, jak gdyby, czyli pierwsza, druga, trzecia, teraz czwarta, potem jeszcze jedno zejście. Być może właśnie tylko takie delikatnie niższe, no bo przez ten czas tej ewentualnej korekty tutaj, jak widzimy, ma szansę się ten, ta linia, to dolne ograniczenie delikatnie obniżyć, więc, więc nawet może pojawić się jak najbardziej nowy dołek, ale to jest takie podstawowe założenie. Więc tutaj, jeśli chodzi o spojrzenie na wykres tygodniowy, to tak bym to określił. Natomiast przejdźmy teraz do wykresu dziennego i tutaj no, ewentualne takie pocieszenie małe <laughs> może dla, dla byków, ale to, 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 to nie ma znaczenia. Jeśli pamiętajmy, że jeżeli jesteśmy inwestorami w jakimś granicznym średnim terminie, to musimy poczekać na, na pewnego rodzaju potwierdzenia. Tutaj nie ma mowy o łapaniu jakiegoś dołka, tak? No to jest zawsze grą bardzo ryzykowną. Natomiast do czego zmierzam? No, Mało, wydaje mi się to troszeczkę jak gdyby mniej prawdopodobne, mniej prawdopodobne, ale no powiedzmy sobie w jakimś tam stopniu, no nawet, nawet no, no nie, no niech to również będzie brane pod uwagę, a mianowicie, że tutaj w tym całym spadku, jak mieliśmy falę drugą, no tu mieliśmy, bo tu widać wyraźnie impuls z klinem końcowym, falę trzecią, teraz fala czwarta w postaci tej takiej rozciągniętej jeden do jeden, znaczy nie jeden do jeden, ale pędzącej, i to by mogła być fala piąta całego tego swingu, ale tak jak powiedziałem, to jest takie trochę yy, naciągane, a, a przekonaniem o tym będzie po pierwsze, a rynek będzie musiał teraz pójść, faktycznie dojść do tych poziomów co najmniej pięćdziesiąt dwa, tutaj pięćdziesiąt trzy, wybić nam, czyli innymi słowy wybić nam ten ostatni szczyt, wyjść nad niego, a potem zrobić tylko korektę, czyli nie osiągać nowego dołka. Jeżeli wtedy zawróci indeks, cena, no to będziemy mogli mówić, że faktycznie ten scenariusz, ten taki naciągany z tą jak gdyby pędzącą, rozciągniętą taką korektą, ma szansę się zrealizować. Natomiast w tej chwili, tak jak powiedziałem, duże szanse są na, na to, aby, bo widzimy tutaj ten układ. Gdybyśmy go rozpisali na wykresie intra, mamy pierwszą, drugą, najsilniejsza, trzecia, czwarta i piąta, czyli tu jest możliwość zakończenia jakiegoś pewnego swingu i na wykresie godzinowym też widzimy, znaczy, i, i na wykresach intra też widać zaczątki jak gdyby zmiany tego kierunku tutaj, a więc być może faktycznie szykujemy się do, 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 do tego ruchu, który, który, który sprowadziłby nas, zaprowadziłby nas tutaj w te rejony pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, no czy tak jak tam widać na wykresie tygodniowym było, no mogłoby to nawet zahaczyć o pięćdziesiąt pięć. Nie rujnując tak naprawdę, bo wszystko zależy w jakiej formie to by poszło, nie rujnując, nazwijmy tego, e, układu, układu jako, jako fala czwarta w tym dużym swingu, więc tego, tego raczej należałoby się trzymać. Czyli możliwy teraz, naprawdę jest możliwy już wzrost, ale na razie traktujemy go jako w ramach większej korekty tak zwanej fali czwartej. Kolejna spółka to C D Projekt. Tu na C D Projekcie mamy białą świecę, czyli widzimy po zejściu, nie wybijającym tego dołka, mamy na razie taki układ a la gwiazdy porannej. No i, i być może szykuje nam się ponowny atak na, na tutaj, na ten obszar dwa tysiące dwieście dziesięć złotych, te, te okolice dwieście dziesięć złotych. Gdyby tak było, no to powiem szczerze, że tym razem spodziewałbym się skutecznego wybicia. Dlaczego? Ponieważ pamiętajmy o tym, co mówiłem, dlaczego na to zwracam uwagę, na ten układ, ponieważ tu od tego dołka mieliśmy dojście, Zejście bez wybicia, czyli korekta. I tu mieliśmy wyjście, które minimalnie, bo minimalnie, ale wyszło nad ten poziom tego szczytu. A więc mamy znowu wyższy szczyt i teraz znowu mamy spadek, który nie wybija nam tego dołka, czyli jest tu układem takim korekcyjnym. Zobaczmy zatem, jak to wygląda na wykresie dziennym. No na wykresie dziennym widzimy tutaj e, ten cały ruch spadkowy na tę chwilę no, jest niczym innym jak wyraźną korektą, tak, z tą pędzącą po środku. No i teraz rynek doszedł tutaj do zakresu overbalansu, cofnął się, ale nie wybił strefy tutaj takiej, bym powiedział, na koronę, ale nie wybił jej i zarazem nie wybił, nie wrócił pod linię, która tutaj, no, można by było powiedzieć, gdybyśmy tu wzięli mniejszy zakres czasowy, mamy jakiś układ podwójnego dołka. Jest wybity ten układ, retest do linii szyi i rynek idzie dalej do góry. Mamy teraz znowu cień jakiś górny, ale po pierwsze mamy dużą białą świecę, dużą białą świecę, no ale biała świeca, ten cień jest no, delikatnie nawet krótszy aniżeli korpus, a więc to nie jest nic zdrożnego. Poza tym sam fakt, że jest biały korpus, też coś nam mówi, jest to na większym obrocie, a cień no, wynika tutaj z takiej wewnętrznej strefy cenowej, doszliśmy do niej i tutaj podaż w jakiś sposób się aktywniła, ale myślę, że tu jest poważna szansa na to, żeby co najmniej rynek poszedł w okolice stu dziewięćdziesięciu siedmiu złotych, a tak jak już powiedziałem z tego wykresu tygodniowego, no trzymając się, bo tu widzimy po pójściu do góry jest korekta, no czyli nawet i pójście na, na nowy, nazwijmy tutaj, szczyt. Kolejna spółka to Dino. No na Dino ten tydzień nie przyniósł nam potwierdzenia tego długiego cienia. I tak jak mówiłem, no jest czarny korpus, jest duży cień, a więc nic nie stoi na przeszkodzie, aby retestować jeszcze raz to minimum, czy nawet, bo jeżeli dojdzie do wybicia, no to to będzie dość silny sygnał sprzedażowy, a, a wówczas no, powinniśmy się spodziewać znacznie, znacznie większej korekty, tak? Czyli, czyli nawet takiego odwrócenia trendu na tym Dino. Patrząc teraz na wykres dzienny, no tutaj widzimy ta biała świeca, brak wyjścia, wybicia tego ostatniego potwierdzonego szczytu. Mamy tutaj co prawda trójkę, ale na razie widzimy trzy teraz czarne świece zachodzące na siebie. Każdy może sobie sprawdzić, jaka to formacja, która by wskazywała raczej, że znowu będziemy szli w kierunku tego testowania tego minimum. Kolejna spółka to K G H M. Na K G H M mamy w tym tygodniu świecę wzrostową i w tym całym tutaj układzie tygodniowym oczywiście nie ma nic takiego, co, co, co byłoby no, jakimś mocnym, mocnym wskazaniem na to, że ten układ korekty spadkowej dobieg, dobiega końca. Jedyne, na co możemy zwrócić uwagę, że mamy troszeczkę niższy dołek i teraz wybicie tutaj poziomu sto siedemdziesiąt cztery sześćdziesiąt byłoby jakimś takim mocnym wskazaniem, a to, co na tę chwilę ewentualnie pozytywnego, to oczywiście tutaj mamy taki układ, że teraz kolejna biała świeca będzie już jakimś wskazaniem. Natomiast przejdźmy może na wykres dzienny, bo zobaczmy, to nam się dzieje z mi-, minimum tego ruchu było w rejonie sto czterdzieści siedem czterdzieści, a więc sto pięćdziesiąt. I teraz tu, dlaczego tu jest reakcja? Przejdźmy może na wykres dzienny. Tu widzimy wyraźnie, to jest strefa wsparcia wynikająca tutaj koniec impulsu, korekta pędząca, czyli korekta pędząca i dojście, to nam daje wsparcie na poziomie sto pięćdziesiąt, ale pamiętajmy, że to takie no, najsilniejsze wsparcie jest yy, na poziomie sto czterdzieści, około sto czterdzieści, sto trzydzieści osiem. W związku z tym naprawdę, żeby w średnim terminie zajmować tutaj pozycję, kupować akcje K G H M-u na bazie techniki, a nie na bazie jest tanio, to kupię, a jak spadnie, to najwyżej dokupię, no to tutaj potrzeba wyraźne wybicia tego poziomu, o którym wspominałem przed chwilą z wykresu tygodniowego, czyli to sto siedemdziesiąt cztery sześćdziesiąt, tak? Tutaj trzeba to wybić, potem ewentualnie korekta i po tej korekcie możliwość wejścia. Natomiast patrząc w tym typowo dziennym interwale, no to teraz mamy szansę tutaj jeszcze kontynuacji tego wzrostu jak najbardziej, być może nawet do wybicia, nie wiem, ale bo dlaczego? No bo w tych całych spadkach mamy tutaj pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, utworzenie nam, e, utworzenie nam podwójnego dołka, wybicie teraz tego podwójnego dołka na wyraźnie większym obrocie, no to to wskazuje, że co najmniej powinniśmy robić silniejszą korektę tutaj tego, tego impulsu. Oczywiście, jeżeli to nam się szybko skończy na poziomie około stu sześćdziesięciu pięciu, no to będziemy wiedzieli, że będziemy raczej schodzili znowu do stu czterdziestu. Natomiast tak jak powiedziałem, cały ten układ w ujęciu dziennym z tym wybiciem na większym obrocie, no może być zaczątkiem tego ruchu, który, który idzie tutaj pójdzie wyżej. W związku z tym no, uważam, że K G H M dał taki sygnał, że dla takich no, day traderów, takich, którzy kupują coś na mm, sesję dwie trzy, no być może tu jest jakaś ciekawa, ciekawa okazja. Patrząc jeszcze może tutaj oczywiście tego nie zobaczymy, ale gdybyśmy, gdybyśmy rozpisali, znowu weszli na wykres intradayowy, godzinowy, czy nawet niższy, ale jakby spojrzeli na to tak ogólnikowo, znaczy nie ogólnikowo, tylko dokładniej na całość tego ruchu, to mielibyśmy tutaj, zobaczylibyśmy tutaj wyraźny impuls wzrostowy. Także teraz być może korekta retestująca ten, ten poziom tutaj wybity, te okolice, ale wygląda na to, że co najmniej jest impuls, korekta i powinien przyjść jeszcze jeden impuls, więc to tutaj tak to wygląda, jeśli chodzi o K G H M. Teraz P K O S A. A P K O S A mamy yy, jak gdyby no kolejną taką czarną świecę. Tu tworzy nam się tak zwana gwiazda wieczorna, ponieważ ta świeca zamknięcie ma poniżej połowy białego korpusu minimalnie, ale ma. No ale widzimy, że po pierwsze jesteśmy w trendzie spadkowym, wzrostowym, przepraszam. Brakuje nam tutaj do zakresu tej korekty, a o jakimkolwiek wejściu, no to po pierwsze musimy wybić tą korektę, musimy przejść poniżej tej strefy. No jeżeli układ dzienny będzie nam to sugerował, no to będziemy patrzyli w okolice dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, a po wybiciu na znacznie większą korektę do spadku. Ja tylko jeszcze zwrócę tu na to uwagę, że tu mamy taką strefę wewnętrzną, która zadziałała, a cały czas powtarzam, że jeżeli wybiliśmy tą strefę, to mimo wszystko powinniśmy podążać w celu próby co najmniej zaatakowania tutaj tej strefy. I teraz patrząc na wykres dzienny, to widzimy tutaj wszystko się mieści jak gdyby w zakresie, w zakresie tego na razie overbalansu mniejszego dojścia. Tutaj mamy dojście tu. Tu pojawił nam się czarny korpus, ale taki dłuższy dolny cień, też obrót, więc jest tutaj na pewno jakaś reakcja popytu. Jeżeli ona teraz zostanie, ta świeca zostanie wybita, no to tu widzimy kolejny poziom sto, sto dwadzieścia złotych. No i potem ewentualnie jeszcze, gdybyśmy mieli dalej iść, możemy tutaj sobie też wziąć ten układ troszeczkę niżej niż sto dwadzieścia, ale wybicie już tu tych stu dwudziestu złotych będzie, będzie pewnym zagrożeniem budowania co najmniej większej korekty całego tego wzrostu, całego tego swingu tu od poziomu dziewięćdziesiąt osiem osiemnaście. Tak jak mówię, jest tutaj możliwość zrobienia, zrobienia większej korekty, czy nawet i jakiegoś zapoczątkowania większego spadku, ale na tę chwilę pamiętajmy, mamy zejście na razie trójką do strefy na overbalansie. Jeżeli teraz dostaniemy potwierdzenie w jakiejś białej świecy, no to jest to jak gdyby no, sygnał, który wskazuje nam na pójście na nowy szczyt. I, i tutaj no, pamiętajmy, że jesteśmy w silnym trendzie wzrostowym. On wiadomo, kiedyś się skończy, to, to nie ma z tym żadnego ale, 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 no właśnie, no, no po prostu gdybyśmy tak patrzyli, to mieliśmy tu już dziesiątki okazji, takich sytuacji, w których już odnosił się krzyk, że to może być koniec, że to coś. No tak nie możemy reagować, że jest zejście tutaj mocniejsze jakieś trochę, to już się dzieje. No w trendzie wzrostowym, no jak najbardziej korekty muszą mieć miejsce. Kolejna P K N Orlen. <clears throat> Mamy tutaj kolejną czarną świecę. No najprawdopodobniej mimo wszystko buduje nam się tutaj jakiś układ korekty prostej. Na, na razie tak zachodzimy. Tu jak widzimy, na tym wykresie ta taka szczytowa, że tak powiem, strefa jest tu w okolicy osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt trzy złote, być może tutaj do tego dojdzie, ale mimo wszystko wydaje się, że powinien być jeszcze kolejny, kolejny ruch do góry, tym bardziej, że jeżeli przyjrzymy się dokładnie, to widzimy, że tutaj mamy no, jak gdyby o, retest tej wybitej, wybitej wyraźną świecą tej, tej, tej strefy. I tutaj taki układ to jest na razie typowy układ korekcyjny. Patrząc teraz na P K N od strony dziennej, no to też jak na razie wydaje się tutaj układ korekcyjny, z racji, że tutaj mamy takie równe, nazwijmy, ruchy wzrostowe podobne, no to tak jak powiedziałem, tutaj poziomy osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt trzy yy, według mnie mogą zostać osiągnięte, po czym jeżeli się coś tutaj zadzieje, no to powinniśmy iść na nowe szczyty. Innymi słowy, dalej jeszcze jesteśmy w trendzie wzrostowym, tu się nic nie zmieniło, a tak naprawdę wyznacznikiem, który mógłby świadczyć o poważniejszej groźbie zmiany kierunku, dopiero był, był pierwszy taki sygnał po wybiciu siedemdziesięciu trzech złotych. Kolejna spółka to P K O B P. Tutaj też widzimy ciężką gwiazdę wieczorną. Pamiętajmy, jest to na razie retest wybitego szczytu z dwa tysiące osiemnastego roku. Ta gwiazda wieczorna po pierwsze musi zostać potwierdzona, po drugie widzimy, że tutaj najmniejsza korekta jest dopiero na poziomie do, po wybiciu czterdzieści cztery. Tutaj mamy kolejną strefę wsparcia, a więc no mamy większą korektę, mamy jako, znaczy jakąś korektę, ale czy to jest jakakolwiek zmiana trendu, no nie, nie podjąłbym się takiego, takiej oceny. Teraz no patrząc tutaj wyraźnie, no widzimy, tak, nawet tutaj poziom czterdzieści sześć ma jakieś swoje znaczenie, bo to, że jest możliwość i, i tak wygląda, że powinniśmy jeszcze coś zejść niżej, to po świecach możemy to no, tak jakby wyczytać, czyli tutaj zejście do tych poziomów czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, ale potem kolejne wsparcie i tu w tym wymiarze dziennym, jeżeli wybijemy ten poziom i zejdziemy tu do tych, a potem odbicie nie dałoby nam nowego szczytu, no to będziemy patrzeć na to już jak na początek jakiejś większej korekcji. Ale w tej chwili uważam, że jesteśmy cały czas w korekcie i tutaj te poziomy to są poziomy, które, które no na tę chwilę zakładamy jako poziomy, które powinny, powinny zatrzymać, zatrzymać ten ruch korekcyjny. I na koniec P Z U, tutaj też czarna świeca, układ, który tu się rysuje, już możemy powiedzieć, że, bo na razie mamy zatrzymanie na wsparciu, nie mamy tego nowego szczytu, ale żeby coś się złego zaczęło działać, musimy wybić tutaj minimum na trzydzieści dziewięć. Na razie mamy tutaj tendencję wzrostową, jak spojrzymy na wykres dzienny, no to na razie widzimy, że tutaj trójką wyszli do góry.
Raz, dwa, trzy i teraz mamy tutaj raz, dwa, trzy w dół i jesteśmy w zakresie overbalansu, strefy wsparcia, a więc dopóki nie wybijemy, dopóty już jesteśmy gotowi do pójścia do góry, jeśli chodzi o poziomy. Natomiast wybicie, no to zejście jest do poziomów trzydzieści siedem pięćdziesiąt, a jeżeli to też nas nie zatrzyma, no to wtedy wybicie poziomu trzydzieści sześć i wskazanie na kolejną, na kolejny, na, na dłuższy spadek w ramach pierwsza A, B i C. To tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG dwadzieścia. I serdecznie zapraszam do trzeciej, do trzeciej części, która dzisiaj jest dość bogata.